Witam serdecznie. E, czwarteczek. Parę rzeczy się działo, parę rzeczy będzie się działo, więc wracam. Koszuleczka, jakby ktoś się zapytał, koszykarska Mistrzostwo Świata mojego przyjaciela e, André Voigta, który ma Got Next. Na dole link. Rewelacyjne e, materiały o koszykówce. Trzeba znać język niemiecki, natomiast jak kto chce prywatnie e, pogadać z André albo Dre, jak go wszyscy nazywamy w tym biznesie, no to rewelacyjnie również tym językiem sobie radzi. No to doskonały podcast koszykarski, do tego koszuleczki pierwsza klasa, jak zresztą widzicie. Przyjaciel, e, człowiek, który się zna na sporcie, zawsze fajnie, fajnie pogadać. Grał w kosza w, w Stanach, w high school. Wiele, wiele rzeczy żeśmy razem wspólnie w N B A robili. E, polecam koszuleczki. Pomagam niby o boksie, ale mogę wrzucić. Koszulka zawsze fajny temat, a koszuleczka rzeczywiście tematycznie super zrobiona jakoś, jakoś również. Natomiast teraz już o boksie, o boksie to ze mną, a nie, a nie z André, chociaż André też ma, też ma pojęcie. Czego tu zacząć? Zacznę od ym, sportowej rzeczy. Zostawię sobie na końcu ten, na koniec ten fajny, naprawdę fajny wywiad, e, właściwie telekonferencję e, Tysona Fury przed walką, taki bardzo mięciutki Tyson Fury, nieagresywny, no ale te wiele, wiele twarzy Tysona Fury to my doskonale znamy, ale zacznę od tego całego zamieszania, które jest z walką Teofimo Lopeza, bo za dużo mistrzów świata, którzy mają wszystkie pasy, nie mamy, natomiast Teofimo jest jednym z nich. Mówiłem już wielokrotnie o tym, co się działo, co się dzieje w dalszym ciągu, jeśli chodzi o jego walkę, unifikacyjną walkę, podkreślam jeszcze raz, nie jakąś tam walkę o nic z Kambososem. Kambosos nie chce walczyć tego szesnastego października w Barclays Center, o tym również mówiłem, także nie będę się powtarzał, natomiast jest jeden taki dodatkowy elemencik, ponieważ wiadomo, dlaczego Teofimo Lopez strasznie namawia Kambososa, żeby jednak się zgodził walczyć szesnastego października. Mówi, że tracisz wielką szansę, boisz się mnie i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo dlaczego, ponieważ biorąc pod uwagę wszystkie te pieniądze, które może zarobić Teofimo Lopez w tej walce, to mówimy tutaj o ponad pięciu milionach dolarów, czyli jeśli tej walki z Kambososem nie ma, to tych pięć przecinek cztery miliona, bo tyle wyliczo-, wyliczono, że może zarobić, e, e, zarobić Teofimo Lopez, to jest dwa razy więcej niż zrobił kiedykolwiek. Także mówimy o wielkich pieniądzach. Walki z Kambososem, ma, jeśli nie będzie, no to on tych pieniędzy nie zarobi, bo nikt nigdy mu tyle nie zapłaci. Przypomnę, zapłacił mu tyle Thriller.
I tu jest taka sprawa, na którą chciałem zwrócić uwagę, ponieważ Teofimo, którego uwielbiam jako pięściarza, zarzuca, zarzuca, zarzuca Kambososowi, że się, że się go boi. No, dla Kambososa te dwa miliony to jest trzy razy więcej niż kiedykolwiek zarobił, więc on rezygnuje z ponad dwóch milionów Kambosos w imię tego, że nie będzie dał się, nie będzie się ciągnął w jedną lub w drugą sprawę. Plus jego adwokat napisał do I B F-u pismo, w którym powiedział, że w dalszym ciągu nie ma potwierdzenia, że te pieniądze w ogóle istnieją. To są wirtualne pieniądze, bo jedno z żądań Kambososa związanych z ciągłym przenoszeniem tych walk, przypomnę, miała być czwartego, teraz ma być szesnastego, znaczy na razie to ekipa Trillera chce i Teofimo chce szesnastego, bo Kambosos mówi, nie ma takiej opcji, żeby ty nie chciałeś przylecieć do Australii, to ja nie będę ciągle zmieniał dat, bo tobie pasuje i chcesz zarobić. Natomiast adwokat zwrócił uwagę, adwokat Kambososa, że miały być pieniądze złożone w tak zwanym escrow, czyli żeby pokazać, że te pieniądze w ogóle istnieją, które mają być zapłacone za tą walkę, natomiast te pieniądze nigdy na tym escrow się nie pojawiły. Ja absolutnie rozumiem Kambososa, bo wyjdziesz na ring, walka zostanie sprzedana, później będzie jakiś, na pay-per-view oczywiście pojedynek ma być. Jeśli będzie, e, walka zostaje, walka, walka się odbywa, a później jest kreatywny, mar-, kreatywne liczenie pieniędzy, okazuje się, że są niedobory i, i zarabiasz połowę tego. Ma to absolutnie sens. Przerażające, że mówimy w tym momencie, tak jak wspomniałem, o pojedynku e, unifikacyjnym e, jednego z najlepszych pięściarzy, jakich mamy w tej chwili, czyli dwudziestoczteroletniego Teofimo Lopeza. Horror, co to się w ogóle dzieje? Co ja tutaj mam jeszcze zapisane? A, jeśli chodzi o horror, co się w ogóle dzieje, no to jest pojedynek Eubanka z Muratowem. Muratow zastępuje pięściarza o nazwisku Sven Elbir, który również jest nikim. Ta, ta walka już przedtem. Przedtem pojedynek Eubanka Juniora nie miał żadnego większego sensu. Obecnie również nie ma żadnego większego sensu. I po raz kolejny, ja to powtarzam, bo mnie to obraża. Autentycznie mnie to obraża, jak wrzucane są, wrzucane są różne P R-owskie tekst, teksty typu Muratow znokautował dwóch ludzi, idzie na nokaut. Muratow mówi, idę na nokaut. Po raz kolejny ten to podchwy-, podchwytuje, ten, czyli Eubank junior mówi, mnie nawet ciężcy nie nokautowali, ty mnie nie znokautujesz. Zamiast po prostu wziąć i, i zaśmiać się Muratowowi w twarz. No bo ostatnich czterech rywali Muratowa, w tym dwóch, których nokautował, pięćset osiemdziesiąty, trzysta dwudziesty piąty, trzysta dziewięćdziesiąty trzeci i trzysta pięćdziesiąty. To jest gość, który walczy z zawodnikiem z pierwszej dziesiątki rankingu wagi średniej.
I jest prowadzona poważna dyskusja, czy go może znokautować, ten mu odpowiada i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przecież to jest joke. To jest kompletny joke. To jest, to jest absolutna paranoja, a już mówienie, że o, no to to jest na ostatnią chwilę bardzo groźny rywal wzięty, no bo przecież wcześniej miał walczyć z tym Svenem Elbirem. Sprawdziłem tego Svena Elbira, również walczył z ogórami. To, to poprzednio nie miała, ta walka nie miała żadnego sensu. Teraz też nie ma żadnego sensu, ale wszyscy tutaj nabijają bajery i tak dalej. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Chodzi o to, żeby ściągnąć na o walkę Gołowkina. Tak to wygląda, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o te cyrki. Co my tutaj mamy jeszcze? Jeśli mówimy o cyrkach i o płaceniu, no to muszę w tym momencie, ja rzadko mówię o boksie amatorskim, rzadko. Bardzo rzadko, dlatego że <clears throat> jeśli to nie są Igrzyska Olimpijskie albo Mistrzostwa Świata, to jest zbyt wielu pięściarzy, na których czasu po prostu nie warto poświęcać. Natomiast poświęcę uwagę temu, co, co się dzieje w tej chwili w A I B A, a właściwie co się działo w A I B A, bo dotyczy to dwa tysiące szesnastego roku, kiedy, kiedy komisja opublikowała dzisiaj wyniki badań, z których wygląda, że przynajmniej jedenaście walk eliminacyjnych i podczas turnieju było manipulowanych. W amatorskim boksie manipulowanie boksem, manipulowanie tym, co się dzieje, może być dwojakie. Z jednej strony możesz zapłacić jednemu i drugiemu, albo wystarczy, że zapłacisz jednemu, że po prostu się poddał, e, przewrócił i tak dalej, i tak dalej, albo możesz mieć w kieszeni sędziów. Także tutaj możliwości są po prostu niesamowite. Boks jest w ogóle niesamowity pod tym względem, co można kombinować. Przynajmniej jedenaście tych pojedynków. Ja myślę, że było ich zdecydowanie więcej. To była podobno dawna A I B A. Zobaczymy, co z tego będzie, bo to jest bardzo, bardzo poważne oskarżenie. Nie było podane jeszcze, komisja nie podała, o jakie walki chodziło, z jakim udziałem. Natomiast e, przeskakując na tą nową A I B, no to ogłoszono, że te najnowsze Mistrzostwa Świata, które rozpoczynają się już dwudziestego października w Belgradzie, będą za pieniądze i to olbrzymie pieniądze. Bo ja powiem tak, ogłoszono, że złoty medalista sto tysięcy dolarów, srebrny pięćdziesiąt tysięcy dolarów, brązowy dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Mówimy o Mistrzostwach Świata amatorów. Znaczy wiadomo, że to amatorskie nie są mistrzostwa i nigdy nie były, od zawsze, bo to ci, którzy niby byli amatorami, występo-, występowali na Mistrzostwach Świata czy Igrzyskach, wszyscy wiedzieli, że tak naprawdę w większości e, tymi amatorami nie są. Natomiast sto tysięcy za złoty medal, ja jestem święcie przekonany, że w Polsce w tej chwili, i nie tylko w Polsce, ale zostanę, ale zostanę przy Polsce, na palcach tej ręki można policzyć pięściarzy, którzy podczas gali w Polsce zarobili nie sto tysięcy dolarów za walkę, tylko pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Na palcach tej ręki.
A może nawet mniej niż na palcach tej ręki. Także dla mnie sto tysięcy dolarów za złoty medal w Mistrzostwach Świata to są straszne pieniądze. E, są walki mistrzowskie w Stanach Zjednoczonych, żeby nie było, że się czepiam Polski. Natomiast dlaczego mam się nie czepiać? Za chwilę o tym, e, gdzie mistrzowie świata zarabiali mniej. Aktualnie mistrzowie świata zarabiali mniej niż sto tysięcy dolarów, więc to jest, to jest absolutna rewolucja w boksie amatorskim. sto tysięcy dolarów za złoty medal. pięćdziesiąt tysięcy za srebro. To są pieniądze, po które warto się schylić. Absolutnie jestem pewien, gwarantuję Państwu, że jest wielu w tej chwili pięściarzy, którzy mówią, ja bym się, ja bym się chętnie na coś takiego załapał, a to są naprawdę solidne pieniądze. Czy to zmieni boks amatorski? Nie wiem, ale da wielu ludziom do myślenia. Mówiłem o tym, że wiele rzeczy daje nam do myślenia. To jest, wrzucam w tej chwili tweeta Grzesia Proksy, mówiącego o tym, że mistrz Polski nie jedzie na Mistrzostwa Europy Juniorów, bo mimo że wszystko wygrywa, oglądałem między innymi jedną jego walkę, wyglądał bardzo dobrze na żywo, oglądałem jedną jego walkę. Mistrza Polski, trener mówi, że nie musi się tłumaczyć zawodnikowi, dlaczego gościu, który wszystko wygrywa, nie jedzie na Mistrzostwa Europy, no ale to jest, no, wrzucam w tej chwili drugiego tweeta, który, który jeden z twitterowiczów podsumował to wszystko. Ja to podsumowałem również swoją, swoją, swoim komentarzem. No, niestety tak jest. W miejscach, gdzie nic nie ma, jest najwięcej zamieszania. W polskim boksie nic nie ma. Polski boks jako taki nie istnieje. Taka jest brutalna prawda, o czym wszyscy doskonale wiedzą. Polskiego boksu nie ma. To jest dwóch czy trzech zawodników, którzy mają szansę pokazać się w walkach zagranicznych. Podkreślam, zagranicznych, ponieważ no, nie ma żadnej opcji w Polsce pokazać tych zawodników. Ale to też jest na palcach tej ręki, można policzyć. Natomiast im więcej, im słabszy boks, tym jak widzimy więcej zamieszania, różnych kombinacji takich czy innych. Tak jak mówię, nie będę się wypowiadał na temat, na temat juniorów, amatorów, ponieważ nie wypowiadam się również na temat seniorów. Natomiast jestem święcie przekonany, że Grzesiu Proksa na ten temat ma doskonałą opinię i doskonałą wiedzę, więc w stu procentach wierzę komuś, kto wielokrotnie udowadniał to, że wie, o czym mówi. Taka jest w tej chwili sytuacja. Dla mnie jest to absolutnie chore. Ale tak jak mówię, im gorzej, tym jest więcej zamieszania. Tak to jakoś zupełnie, zupełnie bywa. Przy okazji mówię o, tego, o tym zamieszaniu. To też jest sytuacja, która jakaś, nie wiem, księga rekordów Guinnessa, głupoty albo jakiś, e, jakiegoś takiego zamieszania nieistniejącego. Chodzi oczywiście o te różne komisje, które mogą sankcjonować, mogą, e, mogą organizować gale. Jeśli te, jeśli te firmy organizują galę, to gala jest wpisywana na BoxReca, jeśli inne, to gali nie ma wpisywanej. Jednym pasuje to, drugim pasuje tamto. Od razu mówię, przeciętnego kibica mnie jam to w...
Głęboko. To kompletnie mnie to nie interesuje. Kompletnie mnie to nie powinno interesować. Tak jak nikogo w żadnym normalnym kraju takie rzeczy nie interesują. Kompletnie nie interesują. Natomiast cierpimy kto? Wy, ja, my i przede wszystkim pięściarze, bo wrzucam w tej chwili plakat e, walki, która miała być e, na gali, e, na gali Rocky. No i tego main event nie ma, no bo ponieważ nie ci, tylko ktoś inny sankcjonuje ten pojedynek w Polsce, no to brytyjska komisja pięściarska powiedziała: nie, nie, no to z tymi my nie pracujemy i game over. Sokół na tą walkę nie pojedzie. Nawiasem mówiąc, to była ciekawa sprawa, bo Sokół sobie da radę, Sokół ma już ustawioną walkę i to miał już od dawna, dziewiątego października, bo przez dziewiątego października on walczy z niejakim Solomonem Ducresem. To też jest ciekawe. Solomon Ducres ma dwa zero. Taki jest jego dorobek. jeden K O. Gość jest trzysta siedemdziesiąty i jest faworytem prawie pięć do jednego w Las Vegas na to, że wygra z Sokołem. To są chyba dobre pieniądze do zarobienia. Tak zupełnie na marginesie wrzucam w tej chwili. To jest ciekawostka. Zupełnie nie rozumiem tego. Ktoś chyba nigdy w życiu nie widział Sokołowskiego. Normalny Sokołowski wciąga nosem gościa. Tak by wyglądało, że wciąga. No ale może tylko popatrzyli na rekord Sokoła dziesięć dwadzieścia dwa w Vegas i stwierdzili, walczy z gościem dwa zero. To, to musi być jakiś killer, ten dwa zero. To nie jest żaden killer. E, to tak zupełnie na, na marginesie ta walka Sokołowskiego z tym Dukrasem ma być na gali, czy jest na gali, jest wpisana w tej chwili na gali, ja mówię, jest wpisana przez Matchroom, nie tam przez BoxRec. To BoxRec to sobie może wpisywać albo wypisywać. Na gali Smitha z Fowlerem, także solidna walka. Czyli rozumiem, żeby walczył tydzień po tygodniu. No tak to wynika, no bo jeśli miał walczyć teraz i miał walczyć dziewiątego, to Sokół miał walczyć tydzień po tygodniu. Walka została za-, zastąpiona main eventem, który jest o tytuł mistrza Polski międzynarodowego w wadze średniej. Wydaje mi się, że mamy paru innych zawodników w wadze średniej, ale może się mylę. E, natomiast no, tak czy inaczej jest to walka o tytuł mistrza Polski w wagi średniej. Możemy teraz przejść do tego, co się będzie działo dziewiątego października. Zacznę od pierwszych typów, które pojawiły się na, na galę w Las Vegas. Adaś jest faworytem prawie dwa i pół do jednego, ale takim lekkim faworytem. Wrzucam w tej chwili za tauzena czy tysiąc położonego, można wygrać trzysta sześćdziesiąt położonego na Adama Kownackiego. Tak to w tej chwili wygląda, jeśli chodzi o Adama. Natomiast na zakończenie przyjemna sprawa, a mianowicie bardzo przyjemnie się słuchało przez ponad pół godziny tej telekonferencji, telekonferencji Tysona, Tysona Fury, który kolejna z twarzy Tysona Fury, bardzo spokojny, nastawiony pozytywnie do świata. Zaczął od tego, że nie będzie skakał, ani nie będzie kopał leżącego, myśląc o, myśląc o Antonym Joshua. Myślałem, że on ten pojedynek wygra. Okazało się, że jest zupełnie inaczej. Musi się teraz zebrać. Ja nie będę po nim skakał, bo to nie jest mój charakter skakać po tych, którzy są zupełnie na dole.
No i to jest, to jest w stu procentach, w stu procentach prawda. Fajne słowa ze strony, ze strony Tysona Fury. Natomiast to, to, że Tyson czasami mówi tak, jutro może powiedzieć kompletnie zupełnie coś innego i pojechać równo po Anthonym Joshua, bo wiemy, że to robi. Natomiast również zwraca uwagę na fakt, że nie bardzo go interesuje, co się dzieje gdzie indziej, ponieważ dziewiątego października jego rywalem będzie najtrudniejszy, e, najtrudniejszy przeciwnik w wadze ciężkiej. Czyli od razu w tym momencie mówi, że dla niego Deontay Wilder jest w tej chwili najtrudniejszym rywalem, jakiego może, mie- może mieć, czyli <clears throat> w domyśle, no bo tylko w domyśle możemy to zrobić, ani Anthony Joshua, ani nawet Aleksander Usyk nie są tymi najgroźniejszymi, przynajmniej, przynajmniej dla niego. Również w tym wywiadzie takie stwierdzenia dotyczące samego Deontaya Wildera. No, i to prawdziwe. Niczego specjalnie odkrywczego w tym wywiadzie, przepraszam, w tych trzydziestu minutach nie było, ale jako całość się to, się to dobrze wrzucało. Wrzucę ten wywiad cały do mnie pod dzwoneczkiem, także możecie go, możecie go zobaczyć. Mówi o tym, że to zwykle jest tak, że pięściarze, którzy przegrywają, ci, którzy mają jakiś charakter, no to mówią, no, przegrałem, zabieram się za ciężką robotę, następną walkę trzeba wygrać. Albo są tacy, którzy szukają miliona wymówek. No wiadomo, w którą stronę to było skierowane, to było skierowane w stronę, e, w stronę Deontaya Wildera, tacy, którzy szukają tych wymówek i tak naprawdę nigdy nie będą wiedzieli, dlaczego przegrali, skoro im wystarczają wymówki. Natomiast mówię, jestem skoncentrowany. Fajną rzecz powiedział, ja, ja lubię takie stwierdzonka niektóre Tysona Fury, mówi, nigdy nie miałem złego obozu. To jest fajne, bo pamiętamy, że zwykle się mówi, zwykle pięściarze mówią, e, ten obóz był najlepszy, albo w życiu nie miałem takiego obozu. To był najlepszy obóz, jaki kiedykolwiek miałem. Ja to słyszałem w trzech kolejnych walkach od Deontaya Wildera i w dwie, pierwszy remis, druga ciężki łomot. Przed każdą byłem na obu dwóch walkach, słyszałem jego wywiady, są gdzieś nagrane. Najlepszy obóz, jaki miałem. I tutaj taki fajny, fajny pstryczek w jego stronę. Tyson lubi takie boczne pstryczki wrzucać. Nigdy nie miałem złego obozu. To jest, to jest fajna sprawa. Jestem, jest, jestem gotowy, czekam, żeby, żeby wygrać, a później będę się zastanawiał z kim, dlaczego, co i jak. Na razie liczy się tylko Deontay Wilder. I to jest, i to jest, i to jest jedyne absolutne pojęcie, bo dywagowanie, znaczy moje podejście na temat tego, co będzie, czy, czy rewanż będzie w marcu, czy będzie w kwietniu. Myślę o Aleksandrze Usyku i Antonim Joshua, co się będzie działo w międzyczasie, nie ma, nie ma żadnego sensu. My możemy o tym pogadać, ale to jest strata mojego czasu i waszego czasu, bo to są takie odległości i tyle rzeczy czasowe, i tyle rzeczy się może zdarzyć, że to takie jest gadanie o niczym, czego ja nie lubię i tym oto, e, i tym oto stwierdzeniem kończę, no bo jak mamy gadać o niczym, wszystko, co miałem do powiedzenia, powiedziałem. Trzymajcie się, do najlepszego. Spróbujemy jeszcze coś nagrać w tym tygodniu, natomiast nie obiecuję, bo wiele innych rzeczy się dzieje, które też warto e, jakoś tam objąć pięściarsko, czy też objąć w formie vloga. O tym później. Pozdrawiam serdecznie. Najlepszego.